W dzisiejszym odcinku. No, witam Was serdecznie, z tej strony Philips kropka P L, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam historię, instalację i ocenę mało znanego Windowsa N T cztery zero. Jeżeli miałeś już kiedyś styczność z tym oto systemem, to napisz w komentarzach New Technology, a ja przypnę Ci serduszko. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i stawienia łapy w górę pod tym filmem. Wpadaj na Discorda śmiało, link w opisie. Bez przedłużania, lecimy z tematem. No okej, stwórzmy teraz wirtualną maszynę. No dobra, no to lecimy z instalacją, a ja w międzyczasie opowiem Wam trochę o tym systemie. Yy, tak, Windows N T cztery zero to trzydziestodwubitowy system operacyjny z rodziny N T, skrót od New Technology, wprowadzony na rynek trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. N T cztery zero jest pierwszym systemem z linii N T o interfejsie użytkownika znanym z Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Podsystem graficzny przeniesiono z tej wersji do przestrzeni jądra, co spowodowało wzrost wydajności graficznej, jednak kosztem stabilności. Należy wspomnieć, że Windows N T cztery zero to pierwszy system całkowicie niezależny od M S DOSa. Nowości w Windows N T cztery zero to edytor zasad systemowych PolEdit kropka exe, Microsoft Crypto A P I, telefon A P I dwa zero, defragmentacja systemu plików, usługa zdalnego dostępu, tylko obecna w edycji Server Enterprise Edition. W N T cztery zero zarzucono obsługę systemu plików H P F S, wywodzącą się jeszcze z systemu O S dwa wydanego przez I B M. N T cztery zero jest również pierwszym wydaniem Windows oficjalnie wydanym w języku polskim.
N T cztery zero ma też wyższe wymagania sprzętowe niż Windows dziewięćdziesiąt pięć. Teraz na ekranie macie przedstawione minimalne wymagania systemowe dla Windowsa N T cztery zero. N T cztery zero jest również mniej przyjemne w obsłudze niż Windows dziewięćdziesiąt pięć. Nie obsługuje technologii Plug and Play i U S B, ani systemu plików F A T trzydzieści dwa. A teraz pokażę Wam easter egga. Jak sami widzicie na ekranie, nie trzeba znać C D Key'a. Wystarczy wprowadzić same jedynki i Windows N T cztery zero zostanie pomyślnie aktywowany. Windows N T cztery zero został wydany w pięciu edycjach: Workstation, Embedded, Server, Server Enterprise Edition, Terminal Server. Wersja Workstation była przeznaczona do użytku w firmach i domach, a wersja Embedded miała zastosowanie głównie w bankomatach. Microsoft oficjalnie zakończył wsparcie techniczne dla Windowsa N T trzydziestego czerwca dwa tysiące czwartego roku dla wersji Workstation oraz jedenastego lipca dwa tysiące szóstego roku dla wersji Embedded. Następcą Windowsa N T cztery zero jest Windows dwa tysiące, tak zwany Windows N T pięć zero. A jeżeli chodzi o rzeczywisty rozkład systemów, to poprzednikiem był Windows dziewięćdziesiąt pięć, a następcą był Windows dziewięćdziesiąt osiem, którego omawiałem w zeszłym odcinku. Dobra, to chyba tyle z tego tematu. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem lub przekręciłem, to piszcie w komentarzach, z miłą chęcią poczytam wasze komentarze. No to widzimy się, jak już Windows się do końca zainstaluje. O, a tutaj Wam jeszcze zaprezentuję instalację Service Packa do Windowsa N T cztery zero. Wspomnę, że Windows N T cztery zero doczekał się sześciu Service Packów.
No dobra, teraz po zainstalowaniu wszystkich potrzebnych sterowników możemy sobie go ocenić. Czy da się z niego korzystać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
No tak, Windows N T cztery zero. Nie da się z niego korzystać na co dzień, a dla tych ludzi, którzy go nie widzieli, to może być niezła przygoda. To na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia i cześć!